Hej, jako że mamy koniec roku, wielu z Was lubi robić takie podsumowania roczne. Stwierdziłam, że też zrobię coś takiego, może nie tyle podsumowanie ubiegłego roku, co podsumowanie ostatniej działalności poradni, a konkretnie podsumowanie rzeczy, które się dzieją w czasie łączenia i jakie najczęściej błędy się pojawiają w czasie łączenia. Poradnia to nie tylko to, co widzicie. Poradnia tak naprawdę, zasadnicza część działania poradni to jest to, co się dzieje w tle, czyli konwersacje, które prowadzimy, prywatne i pomoc w różnych problemach szczurzych, między innymi łączenia online. To jest coś, za co się często bierzecie sami, próbujecie sami sobie poradzić, oglądacie filmiki, one nadal są aktualne, wrzucę do nich linki, tak? Ruszacie temat, ale potem trafiacie na skałę, bo trafiacie na bardzo trudne szczury i popełniacie takie bardzo typowe błędy, które zauważyłam przez ostatnie lata, takie typowe błędy, które Wam psują całe łączenie. Czasami nawet te szczury nie są takie ciężkie, ale błąd, który popełnicie, zawala wszystko. Więc stwierdziłam, że w podsumowaniu teraz na koniec roku pokażę Wam, jakie błędy najczęściej spotykam w czasie łączenia, dobra? Które popełniacie i zwrócę Wam uwagę, żebyście przygotowując się do łączenia i robiąc to łączenie, ominęli je, dobra? Więc teraz tak, mamy fazy łączenia. Do każdych z nich, do każdej z tych faz powiem, na co zwrócić uwagę. Pierwszą fazą jest przygotowanie się do łączenia, normalne. Już przy przygotowywaniu się można popełnić błąd. Oglądacie filmiki, szykujecie różne rzeczy, olejki i tak dalej, wszystko fajnie. I teraz, co często przeszkadza Wam finalnie? Robiąc filmiki mówiłam, żebyście sobie przygotowali łyżkę, co oczywiście nadal jest aktualne i jest bardzo pomocne. I teraz tak, w czasie wyboru łyżki już często zdarzają się, że tak powiem, niewypały. Macie różne szczury i teraz szukając łyżki nie macie nic pod ręką, więc wybieracie to, co macie. To tak nie działa. Wybieracie za małą łyżkę. To jest najczęstszy błąd. Tak mała, że naprawdę ona nic nie zmienia. I Wy możecie być pogryzieni i szczury się gryzą, nawet nie wiecie, co z nią robić. Kolejna rzecz. Wybieracie łyżkę, która już jest trochę lepsza, zresztą ja ją pokazywałam w filmikach o łączeniu, ale macie wielkie, gigantyczne samce i średnica tej łyżki no niewiele zmienia, tak? Ona jest za mała. Wy, jako nowicjusze czy osoby, które nie miały wcześniej trudnego łączenia, nie wiecie tak naprawdę, jak sobie poradzić ze szczurem, który przeskakuje tą łyżkę, który ją odpycha, pod nią przechodzi. Zwróćcie na to uwagę, dobra? Więc wielkość tej łyżki, czy będzie Wam odpowiadać. Potem wybieracie łyżkę, która już średnicę ma odpowiednią, tak? Ale jest krótka.
I tak naprawdę, no co my z tą łyżką zrobimy? Ani nie sięgniemy nigdzie, ani od góry ona też tam nie sięga. Jest za krótka. Unikajcie za krótkich łyżek, sprawdźcie to sobie. Jest bardzo giętka, tyczy się to przede wszystkim tych silikonowych różnych takich akcesoriów kuchennych. Też się nie nadają. Szczur, który napiera, będzie to wyginał. Ma dziwny kształt, jakiś taki wygięty w ogóle w L praktycznie. Też się nie nada. Więc zwróćcie uwagę, jaki ma finalnie kształt ta łyżka. I teraz, patrząc na to wszystko, wybierzcie taką łyżkę, która Wam, jak sobie wyobrazicie, przyda się. Czyli będzie odpowiedniego wymiaru, będzie prosta, przynajmniej w miarę, nie będzie się wyginała, będzie miała odpowiednią długość, tak? Będzie przechodziła przez drzwiczki, będzie Wam wygodna w używaniu, tak? Zastanówcie się, czy łyżka, którą będziecie operować, dobrze Wam leży w ręce, o może tak, dobra? I czy faktycznie ten szczur Wam nie przeskoczy przez nią, czy sobie poradzicie. Więc wybór łyżki, to jest pierwszy błąd. Kolejna rzecz, kolejne narzędzie pracy. Wybór kiszonki. Wiem, że można wybrać i transporter, i klatkę. Wiem o tym i oczywiście to zależy od Was, natomiast co Wam radzę? Obserwując to, jak przebiegają łączenia, zwłaszcza cięższe, i jak sobie radzą różne osoby, radzę osobiście wybrać klatkę. Zwłaszcza te takie ciasne, zamknięte transporterki nie spełniają funkcji, bo Wy nic tam nie widzicie. I widzę, że to powiela problem finalnie, tak, różny, który macie z tym łączeniem. Transporterki typu kocie czy psie są zabudowane, szczury się czują takie trochę schowane i też często są bardziej zaczepno-zadziorne. Wy macie problem z otwieraniem drzwiczek, z ustawianiem tych szczurów tak, żeby się nie gryzły. Też to robi problem, więc osobiście radzę klatkę. Klatka nie za wielka, dobra, ma być niska, nawet ta jest dosyć wysoka, więc jak najniższa. Najlepiej, żeby miała dojście wygodne z przodu, może być dojście z góry, drzwiczki nie za gigantyczne, no bo wyobraźcie sobie, te szczury będą Wam uciekać przez te drzwiczki, tak? Widziałam klatki z otwieraną ścianką. Klatka z wygodnymi drzwiczkami i dodatkowo dopasowana do ilości szczurów. Dwa szczury łączycie, to niech ta klatka nie ma hektarów. Łączycie większe stado, dopasujcie, tak? Dopasowana wielkościowo klatka, niska, z odpowiednimi drzwiczkami, radzę z drobnymi prętami. Szczury są takie przewiewne w tej klatce. Zazwyczaj w takiej klatce, która stoi wysoko, nie, czują się bardziej takie skołowane tą sytuacją i są grzeczniejsze. Więc to. Czyli wybór na narzędzie, jak powiedziałam, łyżka, klatka. Kolejna rzecz. W klatce ma być żwirek, przygotujcie to sobie.
Musicie dać podłoże. Szczury, które nie mają w klatce podłoża, po nocy w kiszonce pływają w moczu i kupach, tak? Wyobraźcie to sobie. Musi być żwirek. Przygotujcie sobie jedzenie dla szczurów i picie wcześniej. To jest standardowy błąd. Wsadziłam szczury, a ja nie mam jedzenia dla nich. Przygotujcie wszystko i przygotujcie siebie. Nie tylko się nastawcie, ale przygotujcie się. Dla siebie jedzenie, picie, książkę, telewizor, filmy jakieś, dobra? Będziecie siedzieć z tymi szczurami bardzo prawdopodobne całą noc, jeżeli to będzie ciężkie łączenie. Więc przygotujcie sobie wszystko wokoło tego łączenia, żebyście mogli komfortowo pilnować kiszonki z odpowiednimi narzędziami w ręce, w odpowiedniej klatce, dobrze przygotowanej, dobra? Przygotowanie to jest pierwsza rzecz, która się często sypie. Kolejny punkt. Neutral. A właściwie to, jak go prowadzicie. Sam neutral, jego wygląd to jest jedna sprawa. Najczęściej wygląda w porządku. Pomijam kwestię tych, którzy nie obejrzeli filmiku i zamykają brodzik i próbują, nie wiem, przez <laughs> szybę oglądać łączenie, a mają szczury, które chcą się zjeść. Chodzi mi o to, że bardzo często neutral jest prowadzony za długo. To, że będziecie 3 godziny trzymać szczury na neutralu albo 6, bo o takich sytuacjach też słyszałam, miałam na poradni, to nic nie zmieni. Neutral, uważam osobiście, powinien trwać 40 minut do godziny. Tak naprawdę 40 minut do godziny to jest ten czas, kiedy zobaczycie, co macie zobaczyć, czyli szczury pokażą swoje zachowanie i swoje nastawienie do siebie. Natomiast trzymając je dłużej, niewiele więcej zobaczycie, nic się tak nie wydarzy tam spektakularnego, tam się nic nie zmieni w czasie tego neutrala. A jeżeli z kolei będziecie trzymać je za długo, to też one wpadają w taką fazę już nudów i mogą się z nudów zacząć zaczepiać. Więc neutral, pamiętajcie, nie trzymamy szczurów za długo. 40 minut do godziny i przechodzimy do kiszonki, ok? To jest ważna sprawa. Czyli tutaj mamy podstawowy błąd, czas neutrala. Podstawowy błąd. Kolejne punkty. Kiszonka. Jakie popełniamy błędy w czasie kiszonki, czyli przejścia z neutrala do kiszonki?
Pamiętajcie, że neutral to jest pierwsza faza, kiedy szczury się odpalają, trochę przycichają, czasem znowu odpalają. Dobra, trochę ogarnęliśmy, tak? Przechodzicie do kiszonki, to jest zamieszanie. Każde zamieszanie powoduje, że szczury mogą się od nowa odpalić. Czyli wtedy koncentracja. Po pierwsze, kiszonki nie stawiamy nigdzie nisko na ziemi. To jest ważne, bo szczury się zachowują gorzej, jeżeli stoją nisko. Najlepiej na krzesełku jakimś, na szafce jakiejś łazienkowej, na pralce, nie musi być włączona, po prostu gdzieś wyżej, pod ręką, tak żeby było łatwo manipulować, dobra? To jest ważne. I teraz tak, przekładacie szczury do kiszonki. Co tutaj zauważyłam? Co tutaj się często dzieje, jak przekładacie te szczury do kiszonki? Wsadza się je strasznie wolno, tu jednego, nim drugiego, to tu są dwa, one się już gryzą, a ten trzeci uciekł, dobra? Więc to musi być tak w punkt. Przekładacie i już macie gotową łyżkę tu i coś, co radzę też <laughs> często, kolejny kuchenny element, pokrywka. Bo wyobraźcie sobie, wsadzacie szczury do kiszonki, one tu się zaczynają miotać, robi się zamieszanie, boicie się, tak? Wsadzacie łyżkę, żeby je rozdzielać, no nie? Bo są bardzo agresywne, takie nieciekawe te szczury. I teraz co? One tu próbują wyjść. I często ludzie nie wiedzą co, próbują zamykać drzwiczki, blokuje się łyżka, nie ma ruchu, tak? No pojawia się problem i zaczyna się jadka w kiszonce. Teraz co, taka kolejna rada, widząc właśnie, co się dzieje w kiszonkach. Pokrywka, jest to wygodny element, dopasowana do drzwiczek, popatrzcie. Zasłaniacie sobie dziurę i tutaj manipuluję, popatrzcie, jak chcę. Chcę mieć z tej strony łyżkę, pokrywkę daję tu. Chcę z tej, tu, tak? Jak chcę i sobie przesuwam tą łyżkę, dobra? To samo od góry. Bam! Wsadzam łyżkę, szczury nie wychodzą. To jest wygodne, bo jeżeli będziecie ręką przysłaniać, to szczury, które są w kiszonce, będą tym bardziej do waszej ręki się garnęły i próbowały uciekać i będzie ciężko to upilnować. Więc pamiętajcie, przygotujcie się już przy przekładaniu, szczury szybko przekładacie i jesteście gotowi. Jesteście od razu gotowi, tak? I skoncentrowani, bo po przełożeniu do kiszonki robi się zawsze zamieszanie i szczury się brzydziej zachowują. To jest normalne. I kiszonka, to co się w niej dzieje, to jest odwzorowanie neutrala. Dużo ludzi się boi tego momentu. To jest to samo, co było na neutralu. Nic się nie zmienia. Tak samo reagujecie, tak samo pilnujecie, tylko na trochę mniejszej przestrzeni. Pierwszy moment więc tej kiszonki, początek, tak? Początek kiszonki, koncentracja, przekładacie, w punkt działacie szybciutko, reagujecie tak samo, na wysokości, nie na ziemi klatka, tak? Dobra, minęło 5 minut, ogarnęliście sytuację. I teraz kolejny etap kiszonki, noc, dobra, czasami dzień, tak? Ale kolejny ten etap kiszonki, kiedy musicie pilnować i siedzieć.
Co tu się czasami dzieje? Przenosicie tą kiszonkę gdzieś, stawiacie, siedzicie przy niej. Błędy. Kiszonka znowu ląduje na ziemi, nisko. Nie, to jest błąd. Tam się źle pilnuje i szczury zaczynają się często tłuc. Kiszonka ma stać wyżej, nie ma stać w miejscu klatki poprzedniej, bo szczury czują zapachy, które je otaczają i poznają lokalizację swojej kiszonki, tak to nazwijmy. Więc kiszonkę stawiamy w trochę nowym miejscu, tak żebyśmy mogli sobie siedzieć wygodnie i cały czas je kontrolować. I kolejna ważna rzecz. Ach, nie zrobiłam sobie jedzenia, jestem głodna. Co? Na szybko wyskoczę. Bam, wychodzicie, zostawiacie kiszonkę. Szczury są czujne. Jeżeli w tym kolejnym etapie wyjdziecie na dłużej, bo coś zapomnieliście, one zaczną się gryźć. To jest normalne. To mówię o trudnych łączeniach. Dlatego naprawdę ten etap kolejny po przełożeniu kiszonki, szczurów do kiszonki, gdzie siadacie już w miejscu docelowym, poczekajcie, aż te szczury trochę się uspokoją i naprawdę bądźcie tak przygotowani, żeby na dłużej niż na sikanie nie musieć wychodzić od tej kiszonki, żeby mieć je cały czas pod kontrolą. To jest kolejny błąd, czyli kiszonka na ziemi stojąca i zostawianie tej kiszonki samotnie i zamieszanie. Prawda, tutaj było wielkie larum, szczury się uspokoiły, siedzą. Siedzą, mogę sobie odłożyć łyżkę, to leżą, są grzeczne, wreszcie tak, uff. I teraz co? Szczury są grzeczne, odetchnęłam, tak, nic się nie dzieje. Wszyscy stają na nogi, zaczynają się tłuc od nowa. Więc pilnujcie hałasów, które są naokoło. Hałasów, które się dzieją naokoło, tego typu, lub znajomych, rodziny, którzy przychodzą i mówią: i jak tam szczurki? Hmm? Tak się nie robi. Szczury też się odpalają, zaczyna się cała zabawa od nowa. Więc kiszonka jak już stoi, to stoi, cisza, spokój, nie tykamy, dobra? Tutaj ważny etap. Kolejny etap, pierwsze wybiegi. Co jest błędem tutaj? Właściwie tutaj błędem jest to, że ich nie ma. To jest podstawowy błąd. Pamiętajcie, jak jest strasznie ciężki pierwszy moment kiszonki, czyli powiedzmy noc, tak? Bardzo ciężka, kolejną dobę, kolejny dzień, ja zawsze to liczę na doby, tak? Pierwsza doba była ciężka, zostawiamy, patrzymy na kolejną dobę. Jeżeli pierwsza doba była w miarę spoko, to już myślimy o pierwszych mini wybiegach. I tak naprawdę w drugiej i w trzeciej dobie, po łatwiejszych szczurach w drugiej dobie, po cięższych w trzeciej dobie wkraczamy z mini wybiegami. Zawsze. Nie czekamy tygodnia, żeby te szczury wypuścić. One są tam sfrustrowane. Siedzą cały, cały czas zamknięte. Zaczną się w końcu kłopoty. Musicie chociażby posprzątać. Nie da się tak. Więc organizujecie pierwsze wybiegi. Jak mówiłam na poprzednich filmikach, opisywałam to dokładnie. Mini wybieg i teraz co zalecam? Raczej z tego, co tam oglądacie i potem się sugerujecie, obserwując ostatnie łączenia i Was, jak działacie, jak sobie radzicie, powiem tak, radzę od razu pierwsze wybiegi wprowadzić na ograniczonym terenie na ziemi, takim, który zapanujecie, nie wiem, wielkości dwóch wanien, tak? Coś takiego, że siądziecie wygodnie i możecie nad tym panować, pustym. Więc radzę przechodzić od razu do podłogi, dobra, ograniczonej. I teraz błędy kolejne tam, na pierwszych wybiegach. Rozkładajcie coś na całej podłodze. Co widzę? Pod pupę tak, daję sobie kocyk, a szczury chodzą po gołych płytkach. Nie jest za ciepło, drzwi pozamykane na przedpokoju i te szczury marzną. To nie jest też dobre. Zawsze radzę rozłożyć na całości koc, na całości, żeby szczury mogły potem też chodzić. I tam, gdzie macie drzwi zamknięte, zrolować ręcznik i wsunąć pod drzwi, żeby nie ciągło szczurom po schabach, dobra? Więc pierwsze wybiegi wprowadzacie szybko, druga, trzecia doba. Radzę na ziemi, żadne już udziwnienia, takie, żebyście byli w stanie zapanować, tak? Koc na całości i zabezpieczone ewentualne miejsca, gdzie może wiać szczurom typu drzwi, dobra? Pamiętajcie. Co jeszcze jest ważne? Ludzie zaczynają często na tych pierwszych wybiegach zachować się dziwnie. Nie, wasze zadanie jest proste. Siadacie tam i robicie to, co na neutralu. To samo. Łyżka pilnujecie, tak? Są zachowania nieładne, nie pozwalacie. Minimum godzina takie wybiegi, dobra? Czego na pewno nie wolno gonić się. Jak widzicie, że ktoś kogoś chce gonić, nie pozwalacie. Głosem pracujemy, nie wolno, łyżka jako wspomagacz, dobra? I potem po tych wybiegach idą do klatki. Udostępnianie klatki. Kolejna faza. Udostępnianie klatki. Błędy. Po pierwsze, nie róbmy zamieszania, jak szczury śpią. Ja radzę udostępniać nowy etap klatki po wybiegach. Skończył się wybieg, przechodzimy do jakiejś nowej fazy w naszej klatce, już kiszonce, czy większej kiszonce, nazwijmy to klatce, tak? Pamiętajcie, że robimy to stopniowo. Standardowy błąd wiecznie wszędzie. Mała kiszonka, pół jakiejś wielkiej klatki. Nie, tak się nie robi. Musicie to robić etapami. Pamiętajcie, że dla szczurów liczy się szerokość, głębokość, ale też wysokość klatki. Jak zrobicie nagle szaleństwo i wrzucicie im taką przestrzeń, to one zaczną się gryźć. Klatkę udostępniamy stopniowo. Po trochę. Jeżeli dużo pójdziecie w przestrzeni tej tutaj, tak, ziemi, którą mają dostępnej do chodzenia w klatce, to nie szalejcie z wysokością. Zostańcie na tym samym etapie. Jeżeli idziecie w wysokość, to nie od razu powiększajcie tutaj wzdłuż i wszerz, tak? Małymi etapami. I radzę robić to też tak z głową. Jeżeli powiększyłam klatkę i zrobiła się już wysoka, czyli niebezpieczna też do chodzenia po niej, to kolejnym etapem będzie dodanie hamaka albo półki, tak? Nie dawajcie jako etapy powiększanie, powiększanie klatki, która się robi wysoka i niebezpieczna, bez umeblowania. Albo powiększam, albo daję hamak, albo daję półkę. Proste rzeczy. Kolejna rzecz. Żadne domki, proste rzeczy. Dobra? Czyli tak, udostępnianie klatki. Pamiętajcie, nie szalejemy z przestrzenią ani wzdłuż wszerz, ani wzwyż i udostępniamy trochę przestrzeni lub dodajemy prosty element, dobra? Żadnych kombinacji. To jest ważne i ważne jest, żeby to robić z głową. Jeżeli szczury się dogadują tak sobie, ale się nie biją na danej przestrzeni, to kontynuujemy kolejną dobę. Licz się zawsze na doby. Kolejna doba to samo. Jest względnie, ale nie ma szału, tak kolejna doba. Jak jest ok, ta przestrzeń jest już dobrze w miarę przyjęta i nic się nie dzieje, coś nowego zmieniamy, dobra? W ten sposób. Nie szalejcie, nikt was nie goni. Jak za szybko polecicie z klatką, będziecie mieć problem. Pamiętajcie, popularne klatki, perfekty. Bardzo dużo osób leci z całymi modułami. Jeden moduł, drugi moduł i tam półek wstawia. Ale po co? Macie trzy szczury, a wy modułami lecicie. Nie. Jeżeli szczury mają cały moduł, to zacznijcie jako kolejną rzecz wstawiać półkę albo hamak. Nie udostępniajcie od razu całej klatki, zwłaszcza jeżeli sytuacja nadal jest taka, nie jest idealna. Małymi krokami. Nie spieszycie się z udostępnianiem klatki, pamiętajcie. I ostatnią fazę, którą nazwałam udoskonalanie klatki czy wybiegów. Udoskonalanie to są elementy, które wprowadzacie dodatkowe.
Dobra? Atrakcyjne bardziej. Jeżeli chodzi o klatkę. Domki, rury, sputniki, schowki, różne takie cuda. To są rzeczy, które lądują na końcu waszego meblowania. Udoskonalanie klatki to jest na końcu. Różne atrakcje na końcu. O to się można bić. Z tym się nie szaleje. Jak klatka jest już względnie przygotowana, w półki, w hamaki, mają miseczki, mają kuwetę i jest dobrze, możemy wprowadzać jakieś domki i takie rzeczy. Na końcu, udoskonalamy na końcu. Wybiegi. Udoskonalanie wybiegów dla mnie są to zabawki. I teraz, jeżeli chodzi o zabawki na wybiegu, wprowadzam je szybko. Już na drugim wybiegu możecie wprowadzić zabawki. Jakie? Robiłam o tym filmiki. I ja bym to traktowała jako taki szablon, dobra? To są zabawki, które chciałabym tam widzieć, które nie powodują kłótni, otwarte. Mata węchowa, digging boxy, proste zabawki. Udoskonalone zabawki, udoskonalanie na wybiegu. Znowu rury, kartony, do których się wchodzi, można się schować, bić w nich, czyli innego rodzaju zabawki. Zostawiacie na sam koniec, kiedy wybieg jest już bardzo atrakcyjny i nie ma żadnych spin o to, dobra? Na sam koniec. Pamiętajcie, że zabawa typu te wędki dla kota, piórka, to jest coś, o co szczury się biją często. Więc takie rzeczy naprawdę na sam koniec. Jak macie wątpliwości, możecie nas pytać zawsze na poradni, ok? Dobra, myślę, że tak względnie omówiłam te fazy i błędy i to, i rady może też ogólnie, które mam, przemyślenia takie po czasie, kiedy łączymy z Wami na poradni. Mam nadzieję, że filmik będzie znowu przydatny. Linki do pozostałych filmików, o których wspomniałam, wrzucę na dole, możecie do nich zajrzeć. Jeżeli będziecie mieć jakiekolwiek pytania, zawsze możecie do nas napisać. I życzę Wam udanych łączeń, takich, żeby po prostu od razu szczury się kochały, nawet jak się nie kochają, to żeby Wam się udało naprawdę samym sobie poradzić i przebrnąć to bez żadnych skaleczeń na szczurach i na Waszych rękach, dobra? Do widzenia i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
You belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.